Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Idziemy właśnie do kur. Trochę się ta ścieżka nasza zasypała, aczkolwiek no, już się tak kury nie boją. Właściwie to bardziej przybiegają, bo wiedzą, że mamy dla nich trawę. Na co to jest, Mateusz? Powiedz no.
Jezu. To jest e, tutaj, żeby robiły jajka, kury. E, no, takie, nie wiem jak to nazwać. No takie klatki jakby.
Proszę pani.
Co pani robi? Proszę pani.
Co pani robi, proszę pani?
Łuce, zamknij tam.
Są to nasze słodziutkie kurki. Proszę państwa.
No nie wie, o co chodzi, ale... No.
One nigdy nie widziały telefonu, tak, tak. One nie wiedzą, co to jest, one są zdezorientowane bardzo.
Palec, Jezu.
Dzień dobry.
Chodźcie, chodzimy.
Jak się pani czuje? Widzę, że dobrze. Pani?
One chcą trawę.
No wiem, widzę. One przyszły tylko specjalnie po trawę. One wcześniej uciekały od ludzi.
Mogę, mogę pokazać jak jedzą, mogę pokazać jak jedzą.
Dobrze, zatrzymamy na chwilę. Co pani?
Na tyle powinno wystarczyć.
To nie trawa. Dobra, tutaj Mateusz ma trawę. Mati, dawaj. Świn... Świnki. <laughs> Kurki.
No jest, jest, to jest dla ciebie. Tak, jemy słodko.
O, chodź, chodź. No. Teraz będą wychodzić. Ja myślałam, że kury nie jedzą trawy, dopiero później się okazało, że jednak jedzą.
No i one wszystko jedzą.
No. To jest plus tego.
Nawet jajka i robią jajka, X D.
Skorupki od jajek.
No jedzcie.
Jeżeli macie jakieś pytania, no to wyślijcie je na naszego maila dotyczące kur. Może jakieś, nie wiem, pouczenie dotyczące kur. Może
Bo my je mamy od kilku dni, więc wiecie. Wy może macie i od dłuższego czasu.
jeszcze mało i wiecie, jak to jest. A te kury są głupie.
Nie aż taki.
<laughs> No takie...
No może nie przesadzajmy aż tak, ale no.
<laughs> Na przykład wchodzą tam, to miało być specjalnie do grzebania z piaskiem. A one to jedzą.
Do kąpania się. Znaczy one też muszą jeść takie kawałki, żeby robiły skrupki na jajka.
Słucham. Tak?
No.
Dobra, chcesz kura? Dziubaj. Jest dobra trawa. Niam, niam. Ja bym nie zjadł trawy. Dobra, idziemy jeszcze zobaczyć, co u kur.
Ja jadłem kiedyś trawę.
Alubina, Alubina. Dobra, coś jeszcze ma.
Zanim zakończę filmik, masz do powiedzenia naszym widzom.
No, lecimy po tysiąc subów.
O tak, właśnie, ja już, ja już mówiłam w tamtym odcinku ze świnkami morskimi. A właśnie, napiszcie, czy zrobić serię z kamerą wśród świnek. E, tak jak, nie wiem, z kamerą wśród kur.
Jak ktoś ma świnki lub kury, to piszcie w komentarzu.
No w komentarzu nie wiem, bo jakby trudno zrobić tak, żeby te komentarze były no włączone. Ja próbowałam. Jeszcze zobaczymy. Jak nie, to na nasz, naszego maila, który na pewno jest w opisie. A i jeszcze subskrybujcie ten kanał i kanał Gabcia Zaw, czyli mój kanał.
Ja nie mam swojego na razie kanału, ale będę miał. <laughs>
Hehe. No i kury, pożegnajcie się z widzami. Lecimy po tysiąc subów, nie? Nie? Tak czy nie?